Szczepan, komisyjnie
Komisyjnie losujemy, tylko tam nie, nie zaglądaj.
nie zaglądam.
Dobra. Siódemeczka.
Cześć i czołem, tu Mario i Artek.
Cześć, witamy. Witamy.
<laughs> Witamy.
No.
Startujemy w zawodach P Z W Azoty ta koła Tarnów. E, drugie zawody wędkarskie, dwudniowe meeting. Bierzemy udział oczywiście na Komorowie. Stanowisko numer siedem, cypel, na którym ostatnio siedzieliśmy, nic nie złowiliśmy, także mamy dużo szczęścia. Ale mogliśmy trafić gorzej. Poza tym jest inny okres, inna woda e, i próbujemy szczęścia. Mamy tutaj kolegów obok Jacka i Mariusza. Rozbijają się wszyscy. My też jesteśmy w trakcie.
I wkraczamy do akcji.
Tak, także dopiero wywieźliśmy, postawiliśmy, zanęciliśmy, teraz rozkładamy wędki. Wywózka start o godzinie dziewiętnastej, czyli za pół godziny.
Czyli pół godzinki.
Tak, jutro będzie...
Oczywiście zawody bezalkoholowe.
Oczywiście.
Oczywiście.
Pełne zabezpieczenie, tak, kapoki, pływaki.
Wszystko mamy. Wszystko.
Artek ma nawet krokodylki na ramiona, nie?
Oczywiście.
No.
Oczywiście. Więc pozdrawiamy.
Także widzimy się później.
Do usłyszenia później.
Może tak będzie lepiej. Jest godzina dwudziesta zero siedem i już jest ciemno. Dopiero wywożę czwartą wędkę, o dziewiętnastej był start, można było wywozić. No ale kurde, jeden zestaw, drugi zestaw, jakaś przeróbka, jakaś, jakaś zmiana pomysłu. Wcześniej sobie oczywiście postawiliśmy markery, zanęciliśmy i... No i lecimy. Komary żrą niemiłosiernie. To jest po prostu masakra, co się dzieje. A to nie ma się jak ubrać, bo jest dwadzieścia parę stopni, wypryskani. No i tak szybko, szybko, tu ręce w repelencie. No, za chwilę będę musiał P V-kę założyć. Ach. No dobra. Lecimy. No jestem ciekaw, co przyniesie pierwsza noc. Bardzo upalny dzień. trzydzieści pięć stopni, woda nagrzana jak zupa. Noc upalna. siedem ekip. Zaczynamy zabawę. No i po pierwszej nocy jesteśmy na zero. Co było do przewidzenia. Przepiękny poranek, fajna, chłodna nocka, ale zaczyna się lampa. Koledzy ona, około nas, Marian z Jackiem też, z jednym leszczem.
No cóż. Przewieźliśmy Artura wędkę, mojego partnera, na środek, na trzy i pół metra. Chcę spróbować na środku. Rano obserwował wodę, jak ja jeszcze sobie chrapałem. Coś tam się działo. I zobaczymy. Jesteśmy po kawie, po śniadaniu. Zapowiada się niezłe piekiełko dzisiaj, ale to będzie chyba już końcówka tego żaru. Ten kanał jest ciekawy, ale tu jest płyciutko. Każdy ruch na brzegu, na wodzie powoduje, że tą rybę się płoszy. Rzeźnia! Ale woda chłodna po nocy. Huh. Jest dopiero godzina jedenasta za pięć. To jest nie do wytrzymania. Najgorsze przed nami. Bez brania, bez ryby, ale szczęśliwi. Czekam na Artura. O! Chodź, chodź. W klapkach, bo jeszcze sobie nadepniesz na jakąś puszkę.
O, tego nie tu puszczę.
Kapoki niezbędne. Ty, ale woda jest fajna, chłodna.
Zajebiste jest.
Nie jest taka zupka, no.
Idę przewieźć zestawy.
Eee, tak. Płyniemy przewieźć zestawy. O, jak fajnie. Uff. Zobaczymy Nenufara. I co tu pokaże. Teraz to wiem, że żyjemy, nie?
Drzewa tylko.
Tak. Zrobimy sobie jakieś wspólne ujęcie.
Tutaj nie roślinki.
Komorów dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Komoru dwa tysiące cztery. <laughs> Powiem ci, że nie kąpałem się nigdy jeszcze w Komorowie. Kamienie są.
No tu jest okej, da się żyć. Tylko teraz tak sobie średnio zrobiliśmy sobie teraz to łowisko tutaj blisko.
Ja bym popłynął, wiesz co?
Ale to nie ma się co napalać.
Nie. Mówię ci, w nocy A czy tak gdzieś już płyniemy tam z dwoma full wiaderkami.
Wszystko zależy od tego, czy nadejdą chmury i będzie burza, bo ma być od szesnastej, siedemnastej ma się tutaj zebrać opad.
Oby.
Więc jeśli tak będzie, to, to tak zrobimy.
Tak zrobimy.
Ta wędka tam zostaje, będzie nieruszana, to jest orzech tygrysi. Tam już nie ruszamy. Chociaż nie, tam może wywieziemy albo nawet rozłożymy tam trzy zestawy. Jest taka opcja.
Możemy, oczywiście, że tak.
No, tego tu głębola mówiłem ci, że to nie jest najlepszy pomysł.
Wiesz no, trzeba coś kombinować.
Ale trzeba próbować. Trzeba próbować kombinować, natomiast teraz rozłożył na zupa, musimy się zmoczyć i tyle. Tak, nęcenie bezpośrednie.
I płynemy tam nęcać.
No i jak?
Zrobię falę, zrobię trochę natlenię wodę.
Słuchajcie, na każdym e, kanale YouTube'owym, czy karpiowym, czy innym wędkarskim robi się test sprzętu. Więc teraz będę testował sprzęt, e, czyli kapok, który zakupiłem od e, pana z wypożyczalni kajaków w Strzegocicach. I teraz tak, deklarowana wyporność to jest e, chyba do siedemdziesięciu kilogramów, ja ważę dziewięćdziesiąt dwa. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. Pan twierdził, że te parametry są zaniżone. Powinienem spokojnie unosić się na wodzie, więc wchodzę. Ważne, żeby to zapięcie tutaj w pachwinie zapiąć troszeczkę z boku, bo powoduje taki ucisk. Jest dobrze. I teraz obracam się i bez problemu utrzymuję się na wodzie. Nie dotykam już dna. Super sprawa. Warto mieć. Mimo wszystko, że pływamy na znanych wodach, umiemy pływać, umiemy pływać tak, ale przychodzi zimna pora, na przykład, uch, oczepało mnie.
Ale ciepło, różnica temperatur.
Bez problemu unoszę się na wodzie. Super! Jest bardzo ciężko!
Tyle złowienia, jeśli chodzi o <laughs> blisko. Dobra, na razie.
I młody wyrażam na wszystko zgodę, kurwa. Możesz mi profil założyć na...
Tak. Produkcja, dystrybucja, masturbacja.
No, oczywiście, że tak.
No, bardzo dobrze. Proszę, proszę ocenić swoje doznania i swoją ekscytację, jeśli chodzi o zawody w skali od jeden do dziesięciu.
Brawurowa jazda cienko-cienko. No, dziewięć.
A pan, panie Maćku?
Dziesięć. Bardzo dobre jest.
dziesięć.
Wszystko.
Pani Kinga, małżonka siedem i pół. To macie jakąś tam średnią. Koledzy?
Osiem. Dziesięć oczywiście.
Dziewięć.
No to ja się nie będę...
Ale nie zapytałeś dlaczego. <laughs> Mogę dodać jeszcze?
Już nie, już nie pytam o szczegóły.
Bo chodzi o to, że miał być schabowy.
A nie ma, a, a nie makaron z serem.
Ale nie
Makaron z serem bardzo
Nie,
gadaj, bo...
dobry.
ale nie no, znaczy, znaczy mi to, znaczy,
Tutaj jest nasza gwiazda, bo słyszałem, że wy prowadzicie, jesteście...
Liderami.
Jak wy to robicie?
tak.
Powiedz mi, jaki jest wasz sposób na to, żeby złowić tutaj w tym łowisku rybę?
Panie. Proszę pana, to są lata doświadczenia.
Czy to jest mała przynęta, śmierdząca, duża, pływająca?
Sakramencka precyzja musi być w to włożona.
A haczyk musi być ostry, tak?
No, pasowałoby.
Bo Amelinium się nie maluje.
<laughs> Pasowałoby, żeby był w ogóle, nie?
Żeby był ostry.
Zawiązany.
No. Przynęta? Z mainline'a popek żółty, kurwa, osiemnastka czy jakieś. To tam u, u Szczepana na tym, na tym u Szczepana jeździ cały czas.
Przecież to cały świat na wierze, na to nic nie bierze. A nie, to przepraszam.
Szczepan to zawsze na to łowi.
A ja mam co?
To inna i...
A ja miałem jedną rybę na jakiegoś dam, dumbbellcik z Sisimora i podbity jakimś spodkiem mały.
No ale to przecież nie, nie ma tutaj słonecznic trzykilogramowych.
No są amury. To takie słonecznice trzy kilogramowe.
Dobrze, pójdziemy do przodownika, niedługo nagramy coś.
Dobrze.
Tymczasem worem lasem.
<laughs> Dziękuję.
A nie, zostawcie tak.
Organizatorzy, animatorzy wszelkich uciech tutaj z Polskiego Związku. E, e, proszę swoje e, ten, uczucia e, co do zawodów w skali od jeden do dziesięciu, skalę zadowolenia nam określić.
I nie pierdol.
Jeśli chodzi o moją skalę zadowolenia, jest to dziesięć, ponieważ złowiliśmy dwie punktowane ryby. Jesteśmy aktualnie na prowadzeniu, bardzo z tego jestem zadowolony. Pogoda jest kapitalna, kapitalna jest <laughs> pogoda, atmosfera jeszcze lepsza, jedzenie pyszne, yy, restauracja Esencja nie zawodzi, tym razem mamy carbonarę.
To się wytnie, to się wytnie. To się wytnie. <laughs> Super. Tak jest.
Yy, I co, liczymy, że coś jeszcze dołowimy, że mam nadzieję, że więcej ekip złowi, niekoniecznie więcej niż my. <laughs> Ale chciałbym, żeby wszyscy zapunktowali albo chociaż mieli kontakt z rybą i, i, i żeby skończyć fajnie te zawody.
No,
Mam nadzieję, że burzy już nie będzie, także wszyscy wyjadą z tego trudnego terenu i no i co? No i życzę wszystkim powodzenia.
słuchaj, powiem ci tak, Szczepan, z wszystkich tutaj rozmów, które przeprowadziłem, życzymy, wy, my wszyscy życzymy wam tylu spinek, ile brań.
O.
O cholera.
Grała to.
Wystarczy!
Co wystarczy?
Wystarczy, panie Arturze. Nałowiliście się, dajcie szansę innym.
Ale ja nic nie złowiłem. Ja jeszcze dzisiaj nic nie piłem.
No i tak, po pierwszej dobie zawodów um, dwie ekipy mają ryby złowione. W tym oczywiście jedna, która prowadzi. Ubiegłoroczny zwycięzca, a raczej zwycięzcy. Cały czas próbujemy i czekamy na zmianę pogody, aż się coś ruszy, bo każdy, kto tutaj przyjechał i bierze udział, to są bardzo, to są towarzyskie zawody przede wszystkim. Wszyscy się znamy. Wszyscy się znamy, wszyscy tutaj jeździmy, wszyscy doskonale wiemy, gdzie łowić. Tutaj nie ma jakichś czarów. No ale jak to jest z zawodami, jak wylosujesz, tak masz. Te ryby, które są złowione, nie są duże, to jest tam po sześć kilo, dwie sztuki u Szczepana i Artka. U Piotra bodajże coś koło trzech kilogramów, od trzech wzwyż jest liczony karp i amur. Także na dobrą sprawę jedna ryba może załatwić temat. Jest fajnie, jest sucho, aczkolwiek kolejny gruby. To jest różnica między P Z W a wodą prywatną, gdzie masz drogę dojazdową, usypaną, utwardzoną, wszystko elegancko. A tutaj grunty prywatne, woda dzierżawiona przez związek. No więc jak masz napęd na cztery koła, wysokie zawieszenie, wjedziesz wszędzie. Jak jest sucho, wjedziesz osobówką, jak popada. No to cóż, u miejscowego pociągnik, tak? Ogromnie, ogromny gorąc. Mamy trzydziestego pierwszego sierpnia i pogoda już taka jesienna, widać już pierwsze oznaki. No ale jest ciepło, cieszymy się ciepłem słońcem, bo niebawem będzie go coraz mniej. Ale naprawdę jest przerąbane, przerąbane. No nie no, woda jest przekochana, jest taka fajna, oprócz tego, że ma przejrzystość, yy, nie wiem, rozcieńczonego szamba. Strasznie jest brudna, ale jest super. E, to jest Arturo.
Ciekawe, wszyscy sikają do wody, dlatego jest taka kurde troszeczkę trącona jest.
Nie no, kto tu sika, kto pe, nikt, to, nikt nie pływa w ogóle w tej wodzie oprócz nas.
No. Nie ma.
No to wiesz co, poczekaj, nie obracaj się. Zrobimy sobie takiego, takiego tutaj li-, live'a, nie? E, tylko trochę tak...
Możliwe, na zanęcanie.
Jesteśmy teraz na głębokości około trzy metry. Może widać tam z tyłu brzeg.
No widać.
No, czekaj, czekaj, czekaj. Wyporność. No tyle mamy z tego wyjazdu, jest super, nie? Możemy trochę podryfować. Wyobrażamy sobie. No, ty, myślę, że na Chorwacji jest gorzej, nie?
Wyobra- to oczywiście.
No.
Wyobrażamy sobie, jak ryby mają dobrze. <laughs>
O. Ciężko, ciężko. Natomiast, tak jak mówiłem wcześniej, walczymy, nie poddajemy się. Myślę, że za chwilę wywózkę to wykonam chyba właśnie w ten sposób. Da mi to jakieś ukojenie przynajmniej.
I tak. E, siema, krótkie podsumowanie. Wracam właśnie z tych dwóch dwudobowych zawodów. Nie udało nam się niestety nic złowić. Druga noc myślałem, że ryba ruszy, nie ruszyła, nie ruszyła w zasadzie nigdzie. No może tam chyba Szczepan dołowił jedną rybę. Oczywiście wygrał po raz kolejny tą edycję. W tamtym roku też złowił dwie ryby duże, wygrał i w tym roku tak samo. Cztery ryby, nie do wiary. Drugie miejsce kolega Piotrek obok na stanowisku, jedną rybę punktowaną, trzykilogramową. No i, no i siedem ekip po cztery kije, dwadzieścia osiem wędek w wodzie, dwie doby. Wszyscy wiemy, gdzie łowić, znamy to łowisko. Jesteśmy tu stałymi bywalcami od lat. Poza tym towarzysko też każdy gdzieś tam sobie podpowiadał, nikt nikomu nie przeszkadzał. To były naprawdę super pod względem towarzyskim zawody. Zresztą drugi raz i bez zmian. dwadzieścia osiem wędek w wodzie, jeden człowiek, cztery ryby, reszta o kiju. No kurczę, możemy ponarzekać na pogodę, było upalnie gorąco. Dla mnie to miejsce, które ja wylosowałem, przeklęte. Byłem tam w lipcu, spędziłem trzy doby i też z Arturem też nie połowiliśmy jakieś puszczołki leszcze. Teraz już totalnie wiedziałem, w ciemno jechałem, wiedziałem, gdzie wywozić, w ogóle, wiesz, wytypowane, wiecie, stanowisko, no ale i tak troszeczkę pokombinowaliśmy. No nie udało się, nie pamiętam takiego sezonu. Zdarzały się jakieś tam blanki, ale zawsze się jakoś udało, udawało się uratować zasiadkę, tym razem tym razem zero. Dzisiaj się ochłodziło, niestety jest już po wszystkim. No i zobaczę, jeszcze jesień przed nami, jesień przede mną. Na pewno pojadę jeszcze ze dwa, trzy razy na jakieś weekendy na zakończenie do listopada, w zasadzie do momentu, kiedy woda osiągnie tą graniczną temperaturę, gdzie ryba e, wchodzi już ten letarg zimowy. Ale nie ma się co nastawiać, że będzie to, kurde, jesień kabanów. No, tych kabanów już chyba nie ma na Komorowie. To już możemy rozpatrywać w kategorii, kiedyś to było. Niestety bardzo mi przykro, ale, ale, ale ludzi nie zmienimy, nie? Mięsiarzy też nie wytępimy, złodziei ryb. Co zrobić? P Z W. No szkoda. Także dziękuję serdecznie. Kto oglądał, super. Można zostawić lajka, bardzo komentarze jak najbardziej wskazane, jakiekolwiek. Nie chodzi mi tu o zasięgi, tylko chodzi mi o interakcję z kimś, kto to ogląda. Podobało się, nie podobało się. Nawet jak się nie podobało, albo coś się nie podobało, też by było fajnie, nie?
A ja oczywiście, może nie za tydzień, za dwa, kolejny wypadzik zrobię. Pozdrawiam serdecznie wszystkich uczestników tych zawodów, moich, naszych sąsiadów, którzy byli miejsce obok, Mariusza z Jackiem, fajni goście, no z takimi na przykład towarzyszami, może współtowarzyszami, a to rywaliz- rywalami, bo rywalizowaliśmy w sumie w tych zawodach, to naprawdę fajnie spędza się czas na zawodach. No i cała reszta, no przecież znamy się. Wszystkich jeszcze raz serdecznie pozdrawiam. Dziękuję mojemu partnerowi na zawodach Arturowi za towarzystwo, za fajną współpracę. No i co, do następnego razu.